Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jak wiecie, co to jest, co to jest, jest to Lego Władca Pierścienia i tak dalej i tak dalej. Zapraszam was, jest to kolejna seria. O, YAGIX, ale tych serii już nasrałeś jak sraka osrana sraką. Nic to. To jest świetna gra, świetna seria. Ym, wybrałem to dlatego, że ym, gry Lego już próbowałem robić Piratów z Karaibów, mi się znudziły. Ale czekajcie, pominimy film. Więc po prostu nudne są, a ta jest y, bardziej kręcona fabularnie, bardziej tak filmowo. I jak możecie zauważyć, każde scenki z filmu są jakby wyjęte żywcem z, z, y, z raczej z, scenki z gry są wyjęte żywcem z filmu, tylko przerobione na śmieszne. Dobrze, zacznijmy nową grę. E, tutaj zacząłem tylko chwilkę, żeby sprawdzić, czy gra ładnie działa. E, no ale dobra, gra dwa. Tak. Zacznijmy. Autozapis będzie korzystać z gry dwa. Więc mam nadzieję, że będzie to super. Fajnie. Się postaram, żeby też było ciekawie. Dobra, zaczynamy. Mam nadzieję, że wszyscy oglądali Władcę Pierścieni. Jeśli nie, to możecie albo wybrać właśnie grę, bo również odzwierciedla, ale ja polecam bardziej film. Dobrze, co się dzieje? Eee. Dobra. Przejdźmy do gry.
It began with the forging of the Great Rings.
Pierścienie.
Three were given to the elves, immortal, wisest, and fairest of all beings.
Możecie zauważyć, że dokładnie taka sama scena, dokładnie tak samo ułożone postacie były w filmie.
Seven to Dwarf Lords, great miners and craftsmen of the mountain halls.
Tylko w niektórych momentach są dodane śmieszne wstawki. No na przykład teraz, widzicie? Ten dopiero teraz wyjął pierścień.
And nine, nine rings were gifted to the race of men, who above all else desire power.
Albo ten upuścił. <laughs> Dobra, ale oglądajcie.
For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made.
Jak to oszukani? No nie.
In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others. One ring to rule them all.
O. One ring to rule them, one ring to fight them, one ring to take them to the middle and define them.
But there were some who resisted. A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle Earth.
Żeby pokonać Mordor. Nam! Nam!
<laughs> No chodzi o to, że on po prostu mówi w innym języku i dlatego oni nie rozumieją. Ale ich koszą. Dobra. I przejdźmy. Kim my jesteśmy? Elden Isildur. Wejdźmy, bądźmy elfem. Dobra, i zaczęliśmy grę. I zaczyna się akcja. Chua. O nie, walka. Chua. Jestem. Czekajcie, zrobię jakiś głos na każdego postać, żeby był głos. Witam, witam, to ja, pan Elf. Będziemy się bić o przyszłość mojej rodziny. O przyszłość Śródziemia. Złe istoty zostaną pokonane w imię honoru. A masz! Dokładnie, przeznaczenie dosięgnie waszych zniewieściałych ciał. Nie macie z nami szans, żadnych. Żadnych szans. Co to, można to zniszczyć? Ciachamy wszystko, nie wiem, co tu się dzieje. Możecie ma- mieć problem z ogarnięciem, co się dzieje na ekranie, ale mam nadzieję, że nie będzie z tym taki problem. O tak! O, wybacz przeciwniku, zostałeś pokonany. No, tu można ich nawet tych ciachać. Ale to nie jest konieczne. Jeszcze zostało tu paru przeciwników. Próbujemy go... Tamasz! Moja siła jest za duża na ciebie. Dobra. Ha! No ilu jeszcze ich zostało? A! Wow! Dobra, zmieńmy sobie na... To jest król, tak? Nie wiem, kto to jest. Gdzie to pisze w ogóle? Tak, to jest chyba król. Tak? To jest król? Elden. Kurczę, nie pamiętam tych nazw. Ojej, Jackie, zrobisz grę taką sławną, a nas nie pamiętasz. Oh my god, oh my god. <laughs> Przepraszam. Ale nie, ale nic to, ale nic to. Aha, właśnie, tu trzeba y, zmienić na tradycyjny miecz zaklęty w siłę. W siłę. A macie! Cześć. Żyj to! Niestety, zostaniecie zgładzeni. Zgładzeni! Ja ta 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 ta! Niszczę twoją wieżę! I walka! A! A. I teraz tu o tych. No, przepraszam cię, elfie. Nic nie szkodzi. A masz! Żryj to! W imię całego Śródziemia! W imię ludzi i wszystkich innych ras.
Victory was near.
Sauron musi przegrać!
Czekajcie, zamknę drzwi.
But the power of the ring could not be undone.
Ale niestety moc pierścienia i objawiła nam się zło w całej swej postaci, w całej swej okazałości. Sauron z pierścieniem mocy. Ale król się nie boi. Dajcie, zmienię na tego. Przepuśćcie mnie! Przepuśćcie mnie, będę z nim walczył. Chodź tu! Zniszczę twoją zaczepistość, chodź tu! O Jezus! Dobra, może jednak będzie cięższy. Zbiorę pieniążki, a potem się tobą zajmę. Du, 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 du. A! O Jesus! Czekaj, najpierw... Wow, a to... O, koksowy jest. Proszę nie, Sauron. Bądź grzecznym Sauronkiem. I teraz właśnie trzeba go wykończyć jak każdego bossa. Dobrze jest. No i co, no i co? Głupio ci teraz? Głupio ci teraz? Nie masz ze mną szans. Walnę cię w buta. Dobra, nie, to nie. Dobra. Uniknęliśmy tego ataku. Tu, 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 tu. Dobra. Tamtych kamieni nie mogę zniszczyć, tylko postać jakaś, jakaś silna chyba. Kurczę, jeszcze nie ogarniam, bo nie grałem w tę grę. Potem się dowiem, co może to zniszczyć. O! A ty taki, nie, nie bądź taki dziki. Życia, dajcie mi życie! Dobrze. Pomóżcie mi, współbratymcy! <laughs> Ale ja śmiesznie wyglądam, tak sobie tu zasuwam. I teraz, Sauronie, kolejny atak przysporzę ci. Jeszcze twoimi pomocnikami się, no i co? A masz buta. Uahaha. W imię całego Śródziemia! Umrzesz, tylko ten mnie goni. Chodź tu, chodź tu, nie masz ze mną szans. Dobra, ty jesteś troszkę większy tylko. Oj. To było hardkorowe. Sauronie, przygotuj się na porażkę. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Sauronie, jestem tu. Zmierzmy się. Sauronie. I teraz to twój koniec. Giń. Wszystkie życia ci zeszły. Po tobie. Wow. Kto by się tego spodziewał?
It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword.
Isildurze. Nie masz miecza, co ty zrobisz? Eee. Odciąłeś mu palca. A Sauron stracił swą moc. Czyżbyśmy wygrali... <laughs>
Sauron, the enemy of the free peoples of Middle Earth, was defeated. The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
Czyżbyśmy... Isildurze, trzymasz coś potężnego.
Isildur, hurry! Follow me.
Follow me, doktor. Dobra. I jesteśmy w punkcie... Zaczęliśmy pu-, o, tu są... Dobra, jesteśmy w punkcie kontrolnym. Dobra. Tutaj musimy rozciachać parę rzeczy. Po prostu chcę zdo-, pozdobywać trochę punktów, żeby nie było, że tak, e, biegnę przez tą grę. To jest punkt zapisu chyba, tak? Zapisz i kontynuuj, okej. I coś jest... I patrzcie, to jest właśnie ciekawe. Jak się skończy, to zapis kwiatuszek. Hehehe. Dobra. Opa! O, gorąco w stópki. Uh, gorąco w stópki. Chodź za mną, mój dzienny kompanie, elfie. Bo jam jest mężny Isildur, syn króla... El, coś tam. Jak on się nazywa? Eldina? Więc ja jestem taki ko-, koksowy, mam złamany miecz, ale mam zamiar pokonać was. A! I tak. O! Ogień odciął nas, pobratymcu! Ale zniszczył orki za to. A! Umarłem! Ale żyję. Wow! Dobra. Aha. Jeszcze bijmy w ogóle wszystko, co się da. A masz! O, jeden na pięć, czyli pięć mamy takich zebrać. Okej, bo tu są właśnie dużo znajdziek. Akurat w tym levelu widzicie takie. A! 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 Jak skoczek! Sarenka! Dobra. No i co teraz? Wow! Czyżby to moi pobratymcy orkowie? Muszę was zniszczyć, przykro mi. Au. Wybacz, pobratymcu, ale musiałem cię zniszczyć w imię większego dobra i opatrzności Śródziemia. Oh yeah. Most.
I takie miejsca w innych grach Lego były, że tylko kobiety mogły tu skakać, tu akurat elfy mogą tak wysoko skakać. Chodzi o to właśnie, żeby kooperacja na dwóch graczy, niestety ja gram na jednego, bo dalej Lego nie jest zrobione na koopa. Ale nic to. Zmieńmy na naszego zielonego Isildura i zbierzmy pieniążek i idziemy dalej. Dobra. Teraz trzeba przeskoczyć to. A! Hu, dobra, udało się. Dobra, jesteśmy dalej. Dobra, hopa. Wow, co się dzieje? Ua! Dobra, powalczmy trochę. Jest chaos, jest zamieszanie i góralska muzyka. Aaaa! Żyjcie to! Orki, macie większe miecze, ale ja mam za to moc. Moc całego Śródziemia spieniężyła się w mojej dłoni. Ta moc, która daje mi moc. No chodź tu. Masz tarczę. Ha, ha! O tak. Wow. Dwunota? O, pięknie. To czemu oni zawsze... Nie mogę się obronić? Jeszcze ile mi tych posążków zostało? Wszystkie bym zebrał? cztery na pięć. Czekajcie, to też da się zniszczyć, a wszystko tu się da zniszczyć, co wygląda jak klocek. Dobra, idziemy. Czyżby to była tajemna chwila? Wow. Prawdziwy bohater. Wow, chyba dużo punktów zdobyłem.